Cześć, nazywam się Marcin Gazowski z monko koffe. Znajdujemy się w Wadze Monko na ulicy Tęczowej we Wrocławiu. Jest to nasza kawiarnia, taka mała, słodka kawiarenka to go. Pan pokaże. Spotykamy się, proszę Państwa, tutaj na tym kanale YouTube i na wszystkich innych social mediach w tym filmie po to, abym opowiedział Wam o kawie Pure Power. Jest to kawa z linii klasycznej. Eee, klasyczna linia monko koffe to jest linia dedykowana do metod mm, popularnych, do metod parzenia, do tych metod parzenia, które najczęściej, z tego co wiemy, macie w domu. Czyli będzie to French press, będzie to moka, będzie to automatyczny ekspres ciśnieniowy, mm, bądź kolbowy, co jest rzadszym jakby urządzeniem w, w domu, ale, ale, ale są i tacy kawosze, którzy ekspres ciśnieniowy kolbowy e, mają w domu. Pure Power jest to blend. Blend to jest mieszanka, e, arabik i w tym przypadku mamy robustę. Arabiki z Brazylii, Gwatemali i Kolumbii. E, jest to kawa jakości specialty. Jest to robusta najwyższej jakości, którą pozyskaliśmy z Indii, która nadaje kawie kofeinowego kopa, charakterystyczną goryczkę i kremę w espresso. Jeśli chodzi o espresso, jak już mówię, to to są właśnie, e, to jest kawa, która jest dedykowana głównie do espresso. Ona świetnie się sprawdza w kawiarce Moka. Zapewne wielu z Was taką kawiarkę lub podobną do niej posiada. Oraz em, ekspresy ciśnieniowe kolbowe. To jest, są, to są sprzęty, które, e, w których ta kawa mm, znakomicie smakuje. Pure Power jest u nas również na młynku w lokalach, w Wadze tutaj i w hali Monko. E, I ona jest, tak jak mówię, jest u nas od początku i na młynkach w lokalach e, znakomicie. Jest bardzo popularna. Kawosze, nasi goście fantastyczni, tą kawę uwielbiają. Jako ciekawostkę opowiem Wam mm, i dlaczego zaczynamy od Pure Power. Moglibyśmy zacząć od Strong Toucha, to będzie w kolejnym odcinku. Pure Power to jest kawa, od której wszystko się zaczęło. To znaczy nasza przygoda z kawą właśnie zaczęła się od tej kawy. Kiedy startowaliśmy z mobilnymi kawiarniami Mobi Cafe, to ta kawa była tą kawą, która zrobiła furorę absolutną. Wtedy jeszcze nie mieliśmy palarni Monko um, i jakby kawa była tak dobra, tak smakowała naszym kawoszom, że to jakby na wasze życzenie, drodzy kawosze, stworzyliśmy markę monko koffe i zaczęliśmy ją wypalać pod marką właśnie Monko w tych białych, pięknych opakowaniach. To jest, jak przypominam, linia klasyczna. Mamy jeszcze linię ciekawą, ale o linii ciekawej opowiemy też w następnym e, jakby odcineczku. Kolejną bardzo ważną rzeczą to jest smak kawy, prawda? Bo jakby pijemy tą kawę po to, żeby się nią cieszyć, żeby ona nas Dopieszczała, prawda, smakowo. I w kawie Pure Power wyczujemy nuty czekolady, marcepana, wanilii. To oznacza, że, albo inaczej, to nie oznacza, że ona jest chemicznie zaprawiana sztucznymi aromatami. To oznacza, że kawa dysponuje w swoich zasobach nieprawdopodobnym ładunkiem, prawda, aromatów, e, które naturalnie w niej występują. Em, kawa, tak jak i w świecie win, ma tysiąc, słuchajcie, z groszami e, aromatów i, i ta paleta jest bardzo bogata. W tej kawie, jak mówię, dominuje czekolada, marcepan, wanilia, orzechy, a soryka, czyli doznania smakowe. E, kwasowość jest na minimalnym poziomie, czyli osoby, które, e, jeżeli nie lubisz kwasowości w kawie, to ta kawa jest dla Ciebie. Goryczka jest wyraźna, bardzo charakterystyczna dla takiej klasycznej kawy. Espresso, jakie uzyskujemy, a i słodycz, jest dużo słodyczy, więc to espresso jest słodkie, lekko goryczkowe, pozbawione kwasowości, tak? No i napar, jaki uzyskacie z tej kawy, e, to jest napar klasycznego włoskiego espresso. Nie wspomniałem o French pressie, bo tutaj jest, są metody ciśnieniowe. French press to jest metoda kawy zalewanej gorącą wodą, która mm, gorąca woda powoli uwalnia aromaty e, i kofeinę do wody. I w tej metodzie ta kawa również świetnie się sprawdza. Otrzymujecie również taki napar klasycznej kawy. Jak parzyć poszczególne kawy jak prawdziwy barista, wyjadacz? Poznacie te metody, o których wspomniałem, czyli espresso, espresso z moki i French pressa na naszej stronie internetowej monko coffee kropka p l. Tam są poradniki, możecie zobaczyć krok po kroku, ile czasu parzyć, jak parzyć, ile wsypać, czym zalać, wszystko, nie? No. Tak więc dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia w kolejnym odcinku, a ja się może kawy napiję.